Cześć, dzisiaj jest szóstego maja dwa tysiące siedemnastego. Podaję datę, bo nie wiadomo kiedy kto co będzie oglądał. Dzisiaj się zajmuję kompostownikiem, kompostem. Zobaczcie, ile jest tutaj trawy. O, trawa obrodziła w tym roku. Dzisiaj, tak a propos, jest pierwszy dzień ładnego słoneczka. Chociaż jest z rana mokro, jest po ósmej, ale nikogo nie ma, mam spokój. Tutaj jest ta trawa. Postanowiłem zrobić z nią porządek. Zobaczcie, w tym roku to była mokra, bo nie było pogody, razem z ziemią. Co zamierzam z nią zrobić? Tu jest gdzieś koło tysiąca dwustu litrów tego kompostu. tysiąc, tysiąc dwieście, ja to tak mierzyłem, przeliczyłem. Jest naprawdę dużo. Postanowiłem kupić kompostownik i pokazać, jak zrobić kompost. Co to się będzie z tego działo. Taki kupiłem trzysta osiemdziesiąt litrów, plastikowy, pokażę go. Gdzie go ustawię? Tutaj go ustawię. Tą trawę wrzucę. Tam posypię oczywiście przyspieszaczem kompostowania. Tego może nie widać, ile tego jest. A zobaczcie, jak jest mokro. Hmm. Nie widać? Nie wiem. W każdym razie jest tego troszeczkę. Zobaczymy, ile takich wiaderek wejdzie typowych. O! Tego kompostownika. Chociaż jest mokro. Taki wiaderek obliczymy. No i kompostownik postawię tutaj z boku. Z daleka od, od przodu, ale działki tam gdzieś jest, żeby nikt nie widział. Zresztą kompostownika chyba nikt nie okradnie. Bzy zaczynają chyba kwitnąć. Dobra, biorę się do dzieła, do składania tego kompostownika. Tu jest mój kompostownik, kupiony w jednym z marketów, nie będę mówił jakich. On ma około czterystu litrów, jak go przeliczyłem jeszcze. Podam wymiary, wszystkie części są. Instrukcja obsługi, to jest proste. Na YouTube jest nawet ta instrukcja, jak składać, to są proste rzeczy. Ja go złożę, nie będę pokazywał. No ale pokażę, że jest to prosta konstrukcja. Jedno w drugie zachodzi. O, zobaczcie tutaj takie coś wycięcia. Lekko ścianka do ścianki zachodzą. Wchodzą na siebie. O, tu wchodzą na siebie. Mamy takie uchwyciki. Tutaj zakładamy od góry. Jak jest złożone, najgorsze jest pierwszy. Jedną ręką tego nie zrobię. Wkładamy tutaj ten uchwyt i zaciągamy w dół. Tutaj gdzie jest, tutaj jest No, nie mogę tego jedną ręką pokazać, widzicie. I to w każdym razie wchodzi jedno w drugie ładnie i zaciągamy to w dół. Sami zobaczycie. Także to jest prosta konstrukcja. Cztery takie elementy robimy. No, taka to jest wycięcie. Te uchwyciki, o których tutaj mówiłem, to są wszystkie wewnętrznej części góry. O, tak powkładane, że się nawet jedną ręką tutaj, zobaczcie, o, da radę wyciągnąć. No, nie za bardzo, o, dałem radę tutaj, bo tu jest kark. Także mamy, wkładamy. Dół musi iść oczywiście na spód. Bardzo fajna konstrukcja, już trzy ściany zrobione, jestem pod wrażeniem. No duża, duża. Wejdzie trochę. Także dalej składam. Jeszcze coś, na co warto zwrócić uwagę. Otwory. Zobaczcie, tu i tu. Ja dałem z tej strony i z tej. Dlaczego? No bo tylko z tej i z tej będę mógł ten kompost odbierać, bo nie wiem, jak jest na zdjęciu. Na zdjęciu może jest, nie przypatrywałem się. Na instrukcji obsługi chyba jest to z przodu i z tyłu, ale mi odpowiada to i to strona. Dlaczego? No, muszę wam pokazać, pokażę wam tam zaraz, że z tych stron po prostu mam dostęp do kompostu. Z tej stoi drzewo, a tam jest góra kompostu. No to po co mi tam z tamtych stron? Czyli musimy uważać, gdzie dajemy sobie otwory. Możemy sobie wybrać, w których miejscach dajemy te otwory. To jest ważna uwaga. No i na koniec są takie dwa <clears throat> pręty zagięte, dingsy, czy jak ktoś chce. I jest pokrywa i możemy ją ustawić, w którą stronę się ona ma otwierać. W tą, widzę, w tą, czy w tą. Ja wybrałem w tą. Zobaczycie dlaczego, jak ustawię. No i to są tak zwane zawiasy i tutaj je wkładamy. Zaraz je tutaj włożę. Zaraz zobaczymy, ile to ma. Oj, zaraz, krzywa miarka. No, siedemdziesiąt chyba. siedemdziesiąt, uważajcie na siedemdziesiąt.
No trzysta osiemdziesiąt litrów, nie będę mierzył jedną ręką, bo i gdzieś siedemdziesiąt wysokości, nie wiem. W każdym razie pisze trzysta osiemdziesiąt. Ustawię go na miejsce. O, tutaj wisienka przeszkadza. Tak to wygląda. Teraz wytłumaczę, dlaczego mówiłem o tych otworach, bo zobaczcie, z tej strony po co mi otwór? I tam z tyłu od sąsiadki niepotrzebny. Mi jest potrzebny z tej strony i z tej. I tak będzie to wyglądało. Teraz tu uporządkuję, wyrzucę tej trawy tutaj, postawię go i będziemy ładować. Zobaczcie, wyrównałem tutaj miejsce. Postawię tu kompostownik, zmachany jestem. Trzeba kompost przerzucać. Trochę dałem tutaj do góry ziemi, żeby dla naszego eksperymentu było git. Tu jest ta część odrzucona. No to stawiam. Przed postawieniem jeszcze lubię naszych producentów, wszystko wszystkim, ale lubię modernizację moje. Mam tu drut, opaszę drutem w tym miejscu i w tym, po prostu za dużo jak naładuję, żeby mi się to nie rozeszło. No właśnie. I takim drutem montażowym, to chyba jest dwójka, bo pisało U R dwa na tym, na, tam na, gdzie cena jest, na opisie. Skręciłem w dwóch punktach. Mogę spać spokojnie. Może za cienki jest, ale, o, ale coś tam przytrzyma. No, także widzicie, lubię modernizację. Już co powiem z pierwszych oględzin moich. Powinno się kupować takie kompostowniki. Trzy takie wystarczą na działkę. Estetyka, w górę składowanie. I to tylko z P C W. No niestety, sami zobaczycie. No to pokazuję, jak stoi. Oj, widły. Proszę bardzo. Przy płocie tu sąsiadka też ma kompostownik. Krzaczka pozwoliła. Elegancko to wygląda. Będziemy teraz ładowali. Tu są drzwiczki. I z tej strony widzicie, o czym mówiłem? No bo po co nam drzwiczki? Tutaj albo tu. No niepotrzebne kompletnie. Zobaczcie. Kil... Zobaczcie z daleka. Elegancko to wygląda. Zaraz odprzętniemy kilka takich. I to wszystko znika elegancko. To powinno się zachęcać do kupna takich kompostowników. Ja wiem, że cena troszeczkę powinna być niższa, ale to jest luks torpeda. Już sam to widzę, jeszcze nie władowałem. Ładuję takie wiaderko i wrzucam.
Jedną ręką nie dam rady. Rzucam, no i jeszcze używam kompostera takiego. Cztery wiaderka. U, trochę dyszę. No i jeszcze cztery jest. Takie ubite. Sypniemy komposterka, garsteczkę. No i dalej. dziesięć wiaderek, tak do połowy jest załadowane, ale to jest ziemia, ciężko. Nasza górka znika. Posypane komposterem. Zobaczcie, zobaczcie. Eureka. Zobaczcie, dwadzieścia wiader. Takich, takich uklepanych z ziemią. Kompostownik jeszcze ma miejsca trochę, chyba na pięć wiader. To taka subiektywna ocena, dwadzieścia tych wiader, bo się będzie zmniejszało. O, trzeba trochę ubić. dwadzieścia wiader, ile tam zostało? Tyle. No, oczywiście przed wejściem już nic nie ma. I już tutaj też była hałda. Nie ma, już biorę stąd. Także komposterem też tam sypię, także to jest super sprawa. Gdzieś koło stu złotych kosztuje normalnie w sklepach chyba. Na internecie patrzyłem. I to jest po prostu, tak się zastanawiam, powinno być albo dofinansowanie na kompostownik dla każdego działkowca, albo związek coś powinien z tym zrobić, powinien dopłacać. My chyba nie wiem, czy damy radę wystąpić o jakieś środki właśnie na kompostowanie. Kompostowanie. Wodociąg mamy swój, to Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Też można takie coś robić, nie, nie wodę z, z wodociągu, tylko samemu brać. Oświetlenia też nie, ale to, to jest super sprawa. Zobaczcie, to jednak szpeci, jest doskonałym nawozem, ale co tu dużo mówić, no, nie wygląda estetycznie. Ładuję dalej, zobaczymy, ile będzie. dwadzieścia pięć wiader. Dotąd podładowany, nie będę go przepełniał i tak to wygląda. No super sprawa, powiem szczerze. Co? Cały kompost tegoroczny się tu zmieścił. Ja to tak mówię, bo jestem zmęczony. Zamykamy. Idziemy dalej. Już to jest tamtegoroczny. Zobaczcie teraz z daleka, jak to wyglądało. Wróćcie do początku filmu. A do teraz to już jest ubiegłoroczny kompost, trzeba go będzie przesiać. Podejrzewam, że takie dwa załatwiłyby działkę, czyli tysiąc dwieście litrów, podejrzewam, to jednak było. Czy jest? Zobaczcie, tutaj już nic nie ma. Kupiłbym drugi, ale, ale rodzina mnie po prostu zbije. No, bym go tutaj powstawił. Och, mówię wam, trzeba kupować kompostowniki. Trzeba.
Polecam to, polecam. No nie ma sprawy. Tak to wygląda. Oczywiście będę tu zaglądał, dosypywał i pokażę Wam w najbliższym czasie, co się dzieje. Jestem trochę zmęczony, bo ręcznie ładowałem do tego wiaderka, żeby Wam powiedzieć, ile to jest litrów. Tu jeszcze zagrabię ładnie i to wygląda tak.